Aloe First do skóry głowy, włosów i skóry. Wszechstronny produkt dostarcza organizmowi wilgoci i składników odżywczych. Czysty żel aloe vera z propolisem pszczelim i wybranymi ziołami działa wszechstronnie i odświeżająco jako spray pierwszej pomocy. Zawiera 81 czystego żelu aloe vera. Dzięki funkcji sprayu doskonale nadaje się do wrażliwych na dotyk obszarów skóry, idealny również do pielęgnacji skóry i skóry głowy, a także do zniszczonych włosów. Można go również stosować do płukania jamy ustnej. Pomaga przy neurodermit. Wszechstronny Aloe First dostarcza organizmowi wilgoci i składników odżywczych. Odświeżająco jako spray pierwszej pomocy dzięki aloesowi, którego nie powinno zabraknąć w żadnym domu. Spray z aloesem przeznaczony do wspomagania neurodermitów, skóry narażonej na działanie promieni słonecznych i drobnych urazów skóry. Kojący i uspokajający spray aloe vera składa się w 81 z naszego najlepszego aloesu Forever i dodatkowo z 11 cennych ziół, takich jak rumianek, eukaliptus, mniszek lekarski, szałwia czy imbir, a także wysokiej jakości propolisu pszczelego. Twoja skóra otrzymuje cenne składniki odżywcze. Po prostu spryskaj po kąpieli i ciesz się. Nasz wszechstronny produkt może jeszcze więcej. Aloe First do włosów, spray z aloesem odpowiedni również do skóry głowy. Spray aloesowy z dodatkową porcją pielęgnacji i nawilżenia. Wystarczy spryskać sprayem pierwszej pomocy esencjami ziołowymi, delikatnie wetrzeć i kontynuować pielęgnację włosów jak zwykle. Rano spray aloesowy służy również jako odświeżająca płukanka do jamy ustnej, pielęgnując błony śluzowe jamy ustnej i dziąseł. Idealny również jako tonik oczyszczający dla młodych, mieszanych typów skóry. Aloe First to produkt dla całej rodziny, dlatego w żadnym domu nie może zabraknąć tego wszechstronnego i orzeźwiającego sprayu z aloesem. Instytut Dermatest przekonał także jakość sprayu pierwszej pomocy Aloe First. Jesteśmy dumni z oznaczenia bardzo dobry. Nasz spray pierwszej pomocy z propolisem. Nie tylko obiecujemy dobrą jakość, ale ją gwarantujemy. Stosowanie. Spryskaj tak, jak lubisz. Notatka, możesz wymieszać swój ulubiony krem z Aloe First w proporcji 1:1. W ten sposób możesz go łatwo spryskać. Dzięki temu wchłania się szybciej i jest bardziej ekonomiczny w użyciu. Aloe First spryskany wilgotnymi włosami działa jak lekkie wzmocnienie włosów. Zamów ten produkt.